Rozdział 14. Ze wspomnień córki Luby. 14 lipca 1985 roku tatę dostarczono do obozu we wsi Elban w rejonie amurskim Chabarowskiego kraju, a na 18-19 września tacie wyznaczyli w końcu widzenie. Przyjechałyśmy spóźnione. Podeszłyśmy do budynku administracji. Żołnierz z konwoju poprosił: za chwilę będą prowadzić oddział więźniów. Żeby uniknąć nieprzyjemności, proszę wejść na pierwsze piętro. Złapałem za walizkę i torby. Żołnierz zaoferował pomoc. Złapał za walizkę i mocno przechyliło go na bok. Jak wyście wiozły taki ciężar? Zdziwił się. Wiozłyśmy i niosłyśmy przez cały kraj, odpowiedziała mama. Przyszła kobieta z kontroli, sprawdziła nasze paszporty i kategorycznie oznajmiła. Na widzeniu może być obecnych tylko dwoje dorosłych. A trzecia córka Lilia, dlaczego na widzenie z ojcem nie mogą wejść wszystkie dzieci? Gdzie będziecie spać? Gdziekolwiek, na podłodze, na siedząco, byle tylko tatę zobaczyć. Po pierwsze spóźniłyście się i wasze widzenie będzie skrócone. Nie można poprosić komendanta? Zaniepokoiła się mama. Nie ma sensu, tutaj wszystko zależy ode mnie. Jeśli pokój widzeń się zwolni, to przedłużę. Kontrolerka sprawdziła nasze rzeczy, czy nie mamy alkoholu. Pomodliłyśmy się i oczekiwałyśmy na tatę. Przyprowadzono go szybko, nawet nie przeszukiwali. Przywitałyśmy się i skłoniliśmy do modlitwy. Więźniowie, do których też przyjechali w odwiedziny, powychodzili z pokojów i ze zdziwieniem patrzyli na nas, gdy się modliliśmy. Tata bardzo płakał w czasie modlitwy. Dziękował Bogu za to spotkanie, które było jedynym przez te 5 lat. Nie miał osobistego widzenia przez cały rok. W piątek tata przygotował wieczerzę. Mama wręczyła mu Biblię, przycisnął ją do piersi i tak się ucieszył i zaczął od razu czytać. Potem wypytywał o Kościół. Pamiętał wszystkich i o wszystkich się modlił. Bardzo dużo rozmawialiśmy i tata odpowiadał na interesujące nas pytania. Opowieściom o życiu w obozie nie było końca. Jakże wiele miłości okazywał mu Pan. Kiedy wszyscy więźniowie chorowali na dysenterię, w nawiasie ostra choroba zakaźna przewodu pokarmowego charakteryzująca się przewlekłą biegunką, często ze skutkiem śmiertelnym. Przypis tłumacza. Tata pomodlił się i powiedział więźniom: Bóg mnie ocali. I rzeczywiście wyzdrowiał. Jeden z więźniów dostał ataku rwy kulszowej i prosił tatę o modlitwę. Dobrze, ale jeśli pomodlisz się ze mną, postawił warunek tata. Zgodził się i kiedy tata się pomodlił, ból zniknął. Więźniowie bardzo lubili tatę. Po wykładach w klubie podchodzili do niego i mówili: och, jeśli byś wujku Kola ty występował w klubie i czytał nam z Biblii, to nikogo by tam nie trzeba było zaganiać na siłę. Wszyscy by siedzieli z otwartymi buziami i słuchali. Przydałoby się więcej takich jak ty w więzieniach, to chociaż dowiedzielibyśmy się czegoś o Bogu. Do Shizo tata zawsze szedł z radością i uśmiechem. Jestem takim słabeuszem, a mogę stać za Królem Niebios. Byłyśmy na widzeniu 3 doby i godzinę. Przywiozłyśmy na widzenie 3 gazety, Posłaniec Prawdy. Tata przeczytał wszystko. Na pożegnanie prosił, by pisać pokrzepiające listy nie tylko do niego, ale i do innych więźniów, bo było to dla administracji i dla nich wielkim świadectwem.
Przekazał nam swój wiersz Idę cierpieć za świętą ojczyznę. Idę cierpieć za świętą ojczyznę, za wiarę w Pana Jezusa. Gotów na śmierć w imię życia wiecznego, idę drogą krzyża Golgoty. Idę cierpiąc w życiu bez narzekania, żeby nie umrzeć na darmo, lecz za Chrystusa, bo zło zapuściło swoje korzenie w życiu, w walce z nim potrzebne serce czyste. Nie, bracia, nie zapomniałem o ostrożności, nie będę winien waszego losu. Powiedziałem tylko, co mogłem. Służąc Chrystusowi, ofiaruję samego siebie. Chcę kochać więcej i mocniej, jak On nas kochał i nadal kocha, jak umiłował wszystkich w tym grzesznym świecie i ja jestem gotów umrzeć z Nim za was. Przecież moja śmierć to koniec męczarni, początek wieczności i życia bez końca. Tam widzę koniec wędrówki w czułych objęciach u Ojca. W moim życiu już dawno wszystko jest jasne i cel i sens jest w nim ogromny. Jeśli umrę za Chrystusa, to nie na darmo. Zbawiać ludzi, oto nasz święty dział. Po rozprawie napisałem wniosek kasacyjny, skargę, protest, w których przedstawiałem, że sądzili mnie jako chrześcijanina, chociaż na rozprawie niejednokrotnie oświadczali, że sądzą mnie z powodu nieuczęszczania na zajęcia polityczne. W tym cały sens, że nie opuszczałem zajęć politycznych z zamiarem złośliwego łamania regulaminu więziennego, jak to ujęto w akcie oskarżenia, a wyłącznie z powodu przekonań religijnych, ponieważ uważam to za grzech. Na wszystkie skargi przychodziła standardowa odpowiedź. Zostawić bez rozpatrzenia, nie ma podstaw do wniesienia protestu, wyrok prawomocny. Obozowe naczalstwo wciąż mi groziło. Dołożymy wszelkich starań, żebyś przestał wierzyć. Jeśli się nie wycofasz ze swoich przekonań, to złamiemy cię izolatkami i innymi sankcjami. I tak cię zgnoimy. I tak też wszystko przebiegało w obozie w Elbanie. Za odmowę uczestniczenia w zajęciach politycznych straciłem rachubę w izolatkach. Później umieścili mnie na pół roku w osobnej celi. Mój organizm nie wytrzymał. Najpierw ciśnienie krwi zaczęło gwałtownie wzrastać, a później udar. Lewą rękę i nogę miałem zupełnie sparaliżowane. Odprowadzimy cię na oddział szpitalny, zaproponowali współczujący więźniowie. Nie sprzeciwiałem się, ale postanowiłem nie zgadzać się na żadne zastrzyki, bo do obserwacji mnie był na stale wyznaczony pracownik KGB. Pomyślałem, że w szpitalu może się postarać, żeby mój stan się znacznie pogorszył. Pomodliłem się, żeby Pan usposobił serce głównego lekarza, żeby mnie przymuszali do żadnej kuracji. Co z panem? Zapytał lekarz. Nie czuję lewej strony. Obejrzał mnie i zawołał sanitariusza. Szybko, zastrzyki! Obywatelu kapitanie, proszę wybaczyć, ale stanowczo nie zgadzam się na żadne zastrzyki. Dlaczego? Ufam mojemu lekarzowi. Podniosłem prawą rękę ku niebu. Chrystus wskrzeszał martwych, czym jest dla niego mój udar? Lekarz uważnie spojrzał mi w oczy i milczał. Jeśli nie chcesz, to nie. Położyli mnie na sali samego. Prawa ręka funkcjonowała normalnie i napisałem listy do zborów w Nowosybirsku i Omsku z prośbą o modlitwę.
W obozie było 12 zbliżonych. W nawiasie tak nazywają osoby, które wyraziły swoją chęć pójścia za Chrystusem, ale jeszcze nie zostały ochrzczone i nie były członkami Kościoła, przypis tłumacza. I oni także usilnie modlili się o mnie. Po tygodniu wróciło czucie w ręce i nodze i mogłem chodzić jak zdrowy. Dla wszystkich moje wyzdrowienie było wielkim zaskoczeniem. Ludzie po udarach leżą latami w szpitalach bez jakiejkolwiek poprawy. Z odpowiedzi na mój list pojąłem, że w ten dzień, kiedy przyjaciele dostawszy mój list pomodlili się, Pan mnie uzdrowił. To był Boży cud. Nie patrząc na to, odesłali mnie do okręgowego szpitala do Birobidżan. Tam pielęgniarce z trudem udało się pobrać krew z palca. Gdzie ma pan krew? Dziwiła się. Została w izolatkach. Na następny dzień lekarz mnie poinformował. Udaru pan nie ma, a nadciśnienie i chore serce będzie już do końca życia. Znów odesłali mnie do Elbanu. Na początku nie wsadzali mnie do izolatki za nieobecność na zajęciach, a później chorego tam wsadzali i tak było do końca wyroku. Napisałem do komendanta obozu kapitana Mostowa oświadczenie, w którym podawałem mu do wiadomości, że nie chodzę do kina i na zajęcia polityczne zgodnie ze swoimi przekonaniami religijnymi i że administracja obozu nie ma prawa mnie zmuszać do zmiany poglądów na ateistyczne. Na poparcie dołączyłem komentarz artykułu 19 Kodeksu Pracy Placówek Penitencjarnych. Punkt 4 o podstawowych wymaganiach reżimu w miejscach pozbawienia wolności mówi: niedopuszczalne jest nakładanie na skazanych obowiązków nieopartych na wymogach prawa. Na przykład nie wolno uznawać za obowiązek skazanych uczestniczenie w organizowanych przez administrację wydarzeniach politycznych i zajęciach o charakterze politycznym. Z tego też powodu nie wolno karać skazanego za odmowę uczestnictwa w takich zajęciach. A mnie przecież wbrew prawu właśnie za to ciągle karali. Za napisanie tego oświadczenia też dostałem 10 dni SIZO. W izolatce miałem ataki silnych bólów głowy i z tego powodu znalazłem się na oddziale szpitalnym. Wyrok dobiegał końca. Przed zesłaniem zmienili mi, nie wiadomo z jakiego powodu, grupę inwalidzką z drugiej na trzecią, zdolną do pracy. Później zrozumiałem, że to podstęp. Wkrótce zostałem wezwany na etap. Fragment listu do brata Iwana Jakowlewicza Antonowa i jego żony Neonili. Ja należę do mojego miłego, a mój miły do mnie, on do mnie, on mnie pasie pośród lilii. Pieśń nad pieśniami, 6 rozdział i 3 werset. Pokój Boży wam, drodzy i umiłowani przyjaciele, wieczni moi przyjaciele w Jezusie Chrystusie. Witam was miłością kochającego nas Jezusa Chrystusa, którego dzień się przybliża i wielce już pospiesza. Bardzo by się chciało jeszcze choć raz zobaczyć się z wami na tej ziemi, jeśli to Pana wolą. Pocieszyć się w Nim i porozmawiać twarzą w twarz. Miłość zawsze pragnie społeczności. Bardzo trudno więźniom w Panu mieć kontakt nie tylko z przyjaciółmi, ale i z rodziną.
Wkrótce kończy się mój wyrok i wysyłają mnie na 5 lat na zesłanie do kraju chabarowskiego. Ja jadę na zesłanie, ale tu w obozie zostają moi przyjaciele miłujący Pana, przybliżeni, którzy także mają wielkie pragnienie społeczności z dziećmi Bożymi. Wszyscy musimy być czujni i pokrzepiać się nawzajem, bo wiem, że żyjemy w najcenniejszym i najbardziej interesującym, a także najtrudniejszym czasie. Dzień pochwycenia Kościoła Chrystusa będzie sławniejszy i wspanialszy od dnia jego powstania. Piszę ten list z przerwą, którą musiałem zrobić z powodu radości rozsadzającej serce i łez napływających do oczu i nie pozwalających dalej pisać. Musiałem przerwać i po obiedzie dokończyć pisanie. Z płomienną braterską miłością do was, najmniejszy w Chrystusie brat i więzień w Panu, Mikołaj Bojka. Jeden z ostatnich listów do rodziny z obozu w Elbanie. Cytat. Wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem tego, że On mocen jest zachować to, co mi powierzono do owego dnia. 2 Tymoteusza, rozdział 1 i 12 wiersz. Najważniejsze to czuwać w Panu i umacniać się, a On zadba o resztę. Moja kochana rodzino, pamiętajcie zawsze, że Dzień Pański się zbliża. Trzeba być gotowym do spotkania z Nim nie kiedyś tam, ale dzisiaj. Jeśli ktoś nie jest dzisiaj gotowy, to czy będzie jutro? Myślę, że nie. Dlatego wszystkich was proszę, zagłębiajcie się w Słowo i w siebie, zajmujcie się tym nieustannie, bo Słowo Jego to zwierciadło dla waszych dusz. Jeśli poważnie i z uwagą będziecie wnikać w Słowo Boże, to zobaczycie stan waszej duszy, czy jesteście gotowi na spotkanie z Nim. Doświadczajcie, moi kochani, czy trwacie w wierze. Obserwujcie samych siebie. W nawiasie 2 Koryntian, 13 rozdział. Jeśli Chrystus jest w was, to ciało jest martwe dla grzechu, ale duch jest żywy dla sprawiedliwości. Rzymian 8:10. Kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. 2 Koryntian 5:17. Informuję was, że długiego widzenia nas nie pozbawili, ale też i nie dali. Pytałem oddziałowego i obiecał się dowiedzieć, ale do tej pory nic mi nie powiedział, dlaczego nie dają. Czekać już zresztą nie ma sensu. Dzisiaj jest 29 lipca. Najmniejszy w Chrystusie Jezusie brat i do końca życia więzień.